Dzisiaj rano byłem w Radomiu na skwerze Ołdakowskiego, Kazimierza Ołdakowskiego, jednego z, z pierwszych dyrektorów Fabryki Broni, i mówiłem o Hanami, czyli święcie oglądaniu kwitnących wiśni w Japonii. A teraz jestem w Powsinie i tutaj mamy fotorelację z tego święta, a także rozstrzygnięcie konkursu Sakura w ogrodzie z zeszłego roku. I to są zdjęcia wykonane tutaj na terenie Ogrodu Botanicznego w Powsinie. Natomiast tu możecie popatrzeć sobie na zdjęcia wykonane w Japonii kwitnących wiśni i możecie podziwiać zarówno, zarówno jest dużo ludzi. Poczekamy, aż przejdą.
Mojego ojca gdzieś tam naszą adwokat zapytali, może mniej więcej co, nie wiem, o co by mogli na przykład zapytać, tak? I co byśmy wtedy ewentualnie mieli mówić. No mój ojciec mówi, no co masz mówić? Prawdę. <laughs> Akurat w naszym przypadku mówimy mówić tylko prawdę. To
No i tradycyjna architektura japońska w tle, a może akurat tutaj nie, z poszczególnymi, z poszczególnych prefektur japońskich, a nawet z Okinawy, która jest właściwie już wyspą tropikalną. Tam w lutym się to zaczyna. Także możecie zobaczyć sobie kwitnące wiśnie na tle palmy. To drugie zdjęcie to już nie z Okinawy, ale to nie odważyłbym się powiedzieć, że to jest Fujiyama. Raczej nie. To z kolei Hokkaido. No także taką namiastkę na Japonii, przynajmniej na zdjęciach mamy.
Jakby się Patryk denerwował.
Ja w interesach sobie oglądali
Oglądali.
A tu już e, wygrani konkursu Sakura w ogrodzie. Zeszłoroczna, czyli taka naśladownictwo japońskie. To, co mówiłem u nas też przy Ołdakowskiego, kiedy możemy sobie popatrzeć na to święto oglądania kwitnących wiśni. Tutaj z trzmielem. No i mamy tutaj pięknie kwitnące poniżej ziarnopłony i zawilec pospolity żółty to jest ziarnopłon. No i barwinek. Barwinek jest gatunkiem, który nie jest rodzimym gatunkiem w Polsce, natomiast się zadomowił, bo został sprowadzony w, w okresie w, w średniowieczu.